Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj chciałabym zaprosić Was na krótki filmik o tym, w jaki sposób reagować asertywnie na różnego rodzaju sytuacje, które nas w życiu spotykają. Ze względu na krótki czas i można powiedzieć ograniczenia czasowe, będzie to kilka tylko sytuacji, ale myślę sobie, że na tej podstawie będziemy w stanie przełożyć to na inne sytuacje życiowe. I teraz tak, asertywna postawa, czyli taka, która wynika z świadomości tego, jaka jestem, jakie mam emocje, z szacunku do siebie i z szacunku do innych. Ale tak jak wszystko w życiu, tak i asertywna postawa ma pewnego rodzaju przeszkody. I teraz tak, po pierwsze jest to brak wiary w siebie, czyli w momencie, kiedy ja do końca nie wierzę w słuszność swoich decyzji, w słuszność w ogóle swojego zdania, w to, czy ja tak naprawdę mogę sobie pozwolić na zachowanie, na wyrażenie swojej opinii, czy tak naprawdę jestem siebie pewna i tego, co mówię, może powodować, że nie będę potrafiła wyrażać się w sposób asertywny. Może być to po prostu również brak umiejętności, czyli wszystko już wiem, w teorii się tego nauczyłam, ale w praktyce brak mi tego obycia i tak naprawdę trzeba by było jeszcze trochę poćwiczyć. A że ćwiczyć warto, myślę sobie, że nie trzeba nikogo do tego przekonywać. Może być to lęk i lęk może wynikać na przykład z konkretnej sytuacji, w której się znalazłam, bo umówmy się, nie w każdej sytuacji czujemy się tak samo bezpiecznie i tak samo pewnie. Może być to lęk przed osobą, wobec której powinnam w sposób asertywny zastosować, nie wiem, na przykład odmowę, bo jednak uważam, że ta osoba no, budzi we mnie tak, lęk albo jakieś innego rodzaju uczucia, wobec których uważam, że na przykład nie wypada. I to za tym idzie, że są takie rodzaju wpływy kulturowe, wpływy socjalizacji, które właśnie mówią, że czegoś nie wypada. Czyli na przykład nie wypada odmówić pomocy własnej matce, albo na przykład nie wypada odmówić pomocy komuś starszemu. I to może też powodować, że w jakiś sposób ja na przykład nie będę potrafiła, no mówiąc tak bardzo może po terapeutycznemu, zadbać o siebie i będę <clears throat> narażona na to, żeby pomagać wszystkim i zawsze według wzorców kulturowych, które gdzieś tam wokół mnie funkcjonują. Mogą być to też przekonania, których gdzieś tam sobie nabyłam w toku swojego życia i mogą polegać na tym, że na przykład asertywność to odmowa. Jeśli będę miała z tyłu głowy takie założenie, że asertywność to umiejętne mówienie nie, wobec tego nie będę potrafiła asertywności zastosować na przykład do wyrażenia swojej prośby. Jeżeli na przykład będę uważała, że asertywność to egoizm, to wówczas w ogóle asertywnej postawy nie zastosuję. I teraz, tak jak wspominałam, kilka wybranych sytuacji i kilka wybranych sposobów reakcji na konkretną sytuację. Sposoby asertywnego reagowania na krytykę. <clears throat> I teraz tak, będzie to o tyle ważne, że trzeba tutaj być na tyle świadomym też siebie, świadomych swoich reakcji, świadomych swoich emocji, żeby spróbować w momencie, kiedy słyszymy krytykę, a umówmy się, z założenia nigdy to nie jest sytuacja komfortowa, postarać się zrozumieć, czy jest to konstruktywna informacja zwrotna, czy jest to destrukcyjne jakby zrzucenie pewnych negatywnych emocji na nas. Czy krytykowana jest osoba, czyli ja, czy krytykowane jest moje zachowanie. I czy na celu tej krytyki jest to, żebym ja poprawiła swoje zachowanie, czy jakkolwiek działanie, żeby następnym razem było ono bardziej efektywne, czy jest to po prostu, mówiąc kolokwialnie, dojechanie mi, tylko dlatego, żeby ktoś na przykład lepiej się poczuł. To też wymaga ode mnie nazwania konkretnych emocji, czyli słyszę słowa krytyki, pojawia się we mnie, no właśnie, smutek, złość, co się we mnie pojawia i ewentualnie dlaczego? Czy złość, która pojawiła się we mnie, jest tak naprawdę reakcją na to, co podświadomie wyczułam, że jednak jest to ta krytyka destrukcyjna, czy na przykład jest to coś, co jest związane z jakimś moim poprzednim doświadczeniem, zupełnie niezwiązane z tą sytuacją, ale wzbudziło we mnie złość przez jakiegoś rodzaju analogię i być może ta sytuacja faktycznie jest analogiczna, ale być może ona jest konstruktywna. Więc nazwanie tych emocji jest naprawdę szalenie ważne. Umiejętność zaakceptowania konkretnego stanu rzeczy. Okej, stało się, usłyszałam, że jestem taka, zrobiłam to, mogłoby być lepiej i tak dalej, i tak dalej, jakkolwiek by to nie zostało powiedziane. I teraz co z tym zrobię? <clears throat> Ocenię to jak najbardziej bez emocji, postaram się z tego wydobyć jak najwięcej informacji, które mogłyby mi coś dać na przyszłość, ale jeżeli nawet dojdę do wniosku, że była to destrukcyjna krytyka, to i tak muszę to zaakceptować. To będzie dla mnie nauka na później, w jaki sposób z tą osobą o tym rozmawiać, czy jest zasadne, żeby na ten temat rozmawiać, czy być może po prostu nasze drogi już z jakiegoś względu nie będą się tak często stykały. Decyzja co do dalszych działań, no jakby nie jest tematem na ten moment naszych rozważań, ale chodzi o to, żeby na to bardzo tak racjonalnie spojrzeć. Sposoby asertywnego reagowania na pochwałę. I tutaj dochodzimy do takiej drugiej skrajności, czyli tego, co też nas czasami, zwłaszcza przez wychowanie, dotyka, to jest taka fałszywa skromność. Samochwała w kącie stała. Nauczeni tym wierszykiem wiemy, że nie możemy za bardzo tutaj się jakby stawiać na piedestał, nie możemy mówić o swoich osiągnięciach za dużo, bo może być to źle odebrane. Często jest też tak, że musimy jakby dewaluować to, co usłyszymy na swój temat, żeby właśnie nie wyjść na zarozumiałych. Czyli to takie poczucie takiej fałszywej skromności sprawia, że nie potrafimy znać własnej wartości i często jest też tak, że na miłe rzeczy, miłe słowa reagujemy, ach, przypadkiem, ach, o czym ty mówisz, dobra, nic wielkiego. To jest złe, ale z drugiej strony ten brak realności jakby sytuacji, oceny sytuacji i to takie nadmierne zaangażowanie w emocje może powodować, że będziemy na przykład bardzo żądni tych pochwał, zwłaszcza jeżeli nie byliśmy chwaleni gdzieś tam wcześniej i w toku tych doświadczeń no, mamy jakiś deficyt i będziemy chcieli, żeby ktoś tymi pochlebstwami no, zrekompensował nam te deficyty. Ale tutaj z kolei proszę, żebyśmy pamiętali o tym, że rodzi się pewnego rodzaju niebezpieczeństwo tego, że ktoś może nami dzięki temu manipulować i że my nie będziemy potrafili postawić granic, bo jeżeli jest tak, że ktoś zbliży się do nas właśnie przez pochwały, może się okazać, że będzie wymuszał na nas albo modelował naszym zachowaniem tak, żeby osiągnąć właśnie swój cel. Dobrze jest znać swoją wartość i dobrze jest też wiedzieć, kiedy ta pochwała, podobnie jak krytyka, ma realne ramy. Sposoby asertywnego reagowania na potrzebę pomocy, czyli wyrażenia prośby. I tutaj jest też takie poczucie niejednokrotnie, że jeżeli ja zapytam w pracy o jakąś rzecz, jeżeli o coś poproszę, o jakąś pomoc, to może się okazać, że ktoś o mnie pomyśli sobie, że jestem niekompetentna. A być może tak jest, że jest to naturalne, że w tym momencie na tym stanowisku czegoś nie wiem, a być może tak jest, że po prostu ja czegoś nie wiem, bo tak naprawdę nie ma osób, które wiedzą wszystko i zawsze i potrafią się odnaleźć w każdej sytuacji. Dobrze jest się przyznać tak samo jak do błędu, tak samo jak do niewiedzy i dobrze jest też traktować to jako część ludzkiej natury, a nie jako powód do tego, żeby się wstydzić. Ale, i tutaj powtórzę kolejny raz, trzeba mieć do tego takie poczucie, taką świadomość własnej wartości i poczucie tego, że mam prawo czegoś nie wiedzieć. Ale teraz kolejna rzecz, o której chciałabym wspomnieć, jest bardzo ważna. To jest też to, że jeżeli ja kogoś o coś proszę, to muszę też być gotowa na to, że ktoś może mi tego czegoś nie dać albo nie zrobić, czyli może się pojawić odmowa. Ważne jest zatem, aby z szacunkiem podejść do swojej potrzeby, ale też z szacunkiem podejść do tego, że ktoś może z jakiegoś względu nie chcieć lub nie móc mojej potrzeby zrealizować. I teraz dobrze jest umieć to przyjąć, żeby nie popadać, i znowu są dwie możliwości skrajnych zachowań, stawiania siebie w roli ofiary, ale też wymuszania decyzji. Czyli proszę kogoś o to, żeby mi pomógł, ale też mam z tyłu głowy to, że może mi odmówić. Sposoby asertywnego reagowania na konieczność wyrażenia pochwały lub krytyki, czyli stawiamy się po drugiej stronie barykady i mówimy: ok, teraz ja bym chciała dać komuś informację zwrotną, zakładam, że pozytywną krytykę lub pochwałę i teraz w jaki sposób powinnam ją sformułować. A więc używać komunikatu ja. To znaczy, żeby nie mówić na ogólnikach, ale żeby mówić o sobie i o tym, co we mnie konkretna sytuacja, konkretne zachowanie spowodowało, bo pamiętajmy, oceniamy nie człowieka, tylko jego zachowanie. I nie mogę powiedzieć w tym nurcie asertywnym, że jesteś w ogóle beznadziejny, do niczego się nie nadajesz, no bo to nie jest konstruktywna krytyka, ani żadna informacja dla niego, to jest takie jego dołowanie, ale jeżeli powiem, że w moim odczuciu, gdybyś zachował umiar w na przykład jedzeniu tortu, to następnego dnia nie miałbyś dolegliwości tam żołądkowych, załóżmy, tak? No jest to absurdalny przykład, ale chodzi mi o to, żebyśmy załapali jakby tę zasadę. Mówię o tym, jakie jest moje odczucie, mówię o tym nie z pozycji autorytarnej, że na pewno gdybyś tego nie zjadł, to byś dzisiaj nie cierpiał, ty żarłoku, I jakby nie przerzucam tego na tamtą stronę, na stronę tego człowieka, tej piłeczki, ale mówię tak trochę bardziej delikatnie, próbując wskazać na skutki, których mógłby uniknąć, nie jedząc tego tortu w nadmiarze poprzedniego dnia. Należy odnosić się do faktów, czyli nie staramy się nie mówić zawsze, nigdy, bo ty jesteś taki i tak dalej, i tak dalej. To są mało konkretne kwestie. Jestem zadowolona z wyników twojego ostatniego testu. Mam wrażenie, że bardzo się do niego przyłożyłaś i można tutaj dalej wymienić jakieś konkrety konkretnych działań. Ale wolałabym, żebyśmy o tym zapamiętali, że zawsze najważniejsze jest takie jakby odcięcie się od tych emocji, czyli nie mówię teraz w tych emocjach, nie oceniam tego człowieka na ogólnikach właśnie, tylko staram się na konkretach i przez ten komunikat ja. Czyli przerzucam tak jakby ten ciężar na to, co ja czuję, jak ja się z tym czuję i być może też jak ja się z tego cieszę, bo to też nie zawsze jest tak, że tylko jak ja się z tym czuję z jakimś negatywnym zachowaniem. Dziękuję serdecznie dzisiaj za uwagę. Było to kilka, tak jak mówię, wybranych sposobów reakcji na pewnego rodzaju sytuacje, ale to też z tego względu, że tak naprawdę są to pewnego rodzaju ogólne zasady, które możemy wykorzystywać w jakichś sytuacjach, które nas ciągle w życiu spotykają, a w których chcielibyśmy zachowywać się w sposób asertywny. Czyli pamiętajmy o szacunku dla siebie, o szacunku do innych ludzi, o poczuciu własnej wartości, o nieobwinianiu się, ale też o niewymuszaniu na drugiej stronie jakiejś reakcji i o tym, żeby jak najbardziej starać się spojrzeć na sytuację, że tak powiem, z lotu ptaka i uwolnić się od emocji, które mogłyby nam właśnie ten obraz zakłócać. Dziękuję serdecznie za uwagę.